Zduńska Wola była jednym z 45 miast w Polsce, gdzie w walentynki zatańczono razem z całym światem. Był to taniec przeciwko przemocy wobec kobiet, element akcji One Billion Raising, Nazywam się Miliard, poświęconej w tym roku przemocy wobec kobiet niepełnosprawnych. Zanim kilkadziesiąt osób zatańczyło przed Zduńskowolskim Centrum Integracji Ratusz, odbyło się 5 prób w studiu tańca Arabeska. Chętnych nie brakowało.
Uważam to za bardzo fajną inicjatywę i chciałam zrobić coś innego. To jest fajna rzecz i myślę, że takie spotkania mogą dać innym do myślenia, a nam dają szansę na wyrażenie siebie.
W zeszłym roku już śledziłyśmy poczynania akcji One Billion Raising, Nazywam się Miliard w innych miastach w Polsce, gdzie uczestniczyły w niej nasze koleżanki. Są to w większości duże miasta, natomiast w tym roku jest to już 45 miast w całej Polsce i my postanowiłyśmy dopilnować tego terminu, również się włączyć. Poprosiłam o współpracę Anetę Barton ze Studia Tańca Arabeska, która właściwie bez zająknięcia powiedziała, że wchodzi w to i poza tym, że tutaj wsparły nas lokalne media, zapowiadając wydarzenie, akcja została rozpropagowana również na Facebooku, co przyciągnęło zupełnie indywidualne osoby, mieszkańców miasta i na próby, i myślę, że dzisiaj również, żeby nas tutaj obejrzeć.
Z naborem chętnych do tańca nie było żadnego problemu.
Żadnego, chociaż muszę powiedzieć, że ferie nam nie pomogły, ponieważ bardzo dużo chętnych osób wyjechało, a mieli ochotę wziąć udział, no i troszkę grypa. Ale wydaje mi się, że akcja i tak udana, a jak pójdzie w świat, to w przyszłym roku będzie nas jeszcze więcej.
Taniec w myśl hasła One Billion Raising bardzo podobał się zduńskowolanom, którzy przyszli zobaczyć to wydarzenie, wyrażając tym samym, że akcja ma głęboki sens.
Ja uważam, że ma. Bo to jest przemoc, czy dla kobiet, czy w rodzinie, to jest najgorsza rzecz, co może być. I to się nie powinno zdarzać. Tam u nas w Polsce może nie ma takich dużych przemocy, ale są kraje, że naprawdę jest, no bardzo źle jest. Tego nie powinno być. No, kobieta jest po to, żeby ją szanować, kochać, a nie tam, żeby kobietę uderzyć. Ja w życiu kobiety nie uderzyłem.
Ma sens. Ja uważam osobiście, że ma sens, dlatego że to jest przesłanie dla innych ludzi, że jednoczymy się ze wszystkimi.
Taniec przede wszystkim wyzwala bardzo pozytywne emocje, a przy tym można się poruszać, co oczywiście służy zdrowiu, więc muzyka i ruch, nic piękniejszego.
Sygnał ze Zduńskiej Woli poszedł w świat. Akcja One Billion Raising, Nazywam się Miliard, udała się i jej organizatorzy już myślą, aby zrobić coś podobnego w przyszłym roku.
Oh, 1 billion.
Rising.